Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie. Szybciutko nagrywam wstęp i wyruszamy, wychodzimy. Słuchajcie, dzisiaj super rodzinny dzień, zabieramy was ze sobą, jest godzina po 9:00, także dość wcześnie udało nam się ogarnąć i zebrać. Zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że miło spędzicie dzisiejszy dzień razem z nami.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like, you don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready.
Dumnie, odważnie pędzi nasza gwiazdeczka, która ma na imię Nela. Cześć, Nela. Nela, no to teraz powiedz mi, ile jest gitar tych takich brązowo-czarnych? Ile tam ich jest w środku?
Trzy.
Trzy gitary? Czy to się zgadza? Oczywiście! Wielkie, wielkie brawa! Nela znakomicie sobie policzyła. Od razu wiedziała, co odpowiedzieć. No to czas na kolejną.
Słuchajcie, Nelcia w konkursie wygrała. Wypijemy jeszcze szybką kawkę. Tu dzieci też dostały prezenty. I będziemy uciekać do domu, tak Leo? Tak. <laughs> Tu jest jeszcze pan Magik, zobaczcie.
You don't have to be. I see you hesitating, why you waiting? Like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it. You gotta go get it for yourself. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like, you don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like.
You don't have to be ready. You don't have to be. You don't have to be ready. You don't have to be. You are like me.
Zobaczcie, jaka piękna księżniczka. Super, idziemy na torcik. Jesteśmy już w domku, pokaż się Nelcia. <laughs> Nelcia tyle dzisiaj miała wrażeń, że aż przysnęła. I słuchajcie, dzieci dostały tutaj drobne upominki od kina Helios, za co bardzo serdecznie dziękujemy, tak.
Ale to dla ciebie, Nela. O, dziękuję.
<laughs> I dziękujemy bardzo serdecznie za zaproszenie też na urodziny. I słuchajcie, był też konkurs. Każdy wchodząc do kina losował numerek i Nelci numerek został wyczytany. Nel odpowiedziała i wygrała też nagrodę, więc ma jeszcze, zobaczcie, zaraz będziemy otwierać taką nagrodę, także już Ci pomogę. Dziękujemy Kino Helios za zaproszenie, oczywiście było jak zawsze super. No, tu jeszcze jakieś słodkości mamy, także patrzcie, w ogóle Leo jaką książkę dostał. <laughs> Także mamy tutaj, zobaczcie, jakie fajne rzeczy. Tutaj jest też fotosłownik, podróże.
Ale super.
Bardzo fajne, super.
Tiktaka?
Także dzieciaczki przeszczęśliwe. <laughs> Przeszczęśliwe. Ojejku, jaka nasza mała księżniczka piękna. <laughs> Nelcia też tatuaż sobie zrobiła, Leo też, prawda? Masz tatuaż, Leoś? Super. No i powiem Wam, kochani, słuchajcie, jest godzina jakoś przed 15, także bardzo fajnie, rodzinnie minął nam dzisiejszy dzień. Nie wiem, czy Wam wspominałam, dzisiaj 15-lecie obchodziło Kino Helios w Białymstoku, w Galerii Białej. I powiem Wam, że było tyle atrakcji, zresztą już pewnie widzieliście w naszych krótkich przebitkach. Malowanie twarzy, tatuaże, był występ magika, później tort, także no powiem Wam, że spędziliśmy naprawdę cudownie czas. Oczywiście oglądaliśmy też dzisiaj Strażaka Sama, bo było takie kino fajne dla dzieci. No i nie wiem, czy Wam też mówiłam, że Nel była dzisiaj pierwszy raz w kinie. Także poszliśmy wszyscy na kompromis i poszliśmy na Strażaka Sama. A warto też dodać, że słuchajcie, Strażak Sam to była jedna z ulubionych bajek Leosia, jak był w wieku Nel, także Leo też sobie odtworzył wszystko, wszystko sobie przypomniał, więc naprawdę fajnie, fajnie spędziliśmy czas. Fajna niedziela, wypiliśmy kawę, zjedliśmy tort i słuchajcie, teraz po prostu marzy nam się jakieś dobre śniadanko, więc zaraz zrobimy jakieś pyszne śniadanko. Słoneczko wyszło, pogoda też nawet ok, także bardzo, bardzo piękny dzień dzisiaj. No i zobaczcie, kochani, dzisiaj powtórka z rozrywki. Jak wychodziliśmy z domu, świeciło piękne słońce, a przed chwilą padał śnieg. Tu zaraz jeszcze wszystko posprzątam, przebrałam się, już miałam kamizelkę, miałam marynarkę dzisiaj. Słuchajcie, piękną taką kamelową marynarkę z Shein. Także niedługo na kanale BOOGIESILVER razem z mamą nagramy wam haul z Shein i mierzymy. I zobaczcie, no śnieg, rano wiosna, teraz śnieg, pogoda szaleje. Nie powiem, żeby nie było pięknie, bo jest pięknie, uwielbiam w ogóle ten widok tutaj Z okna, zobaczcie, no piękny zimowy obrazek, ale tak jak mówię, ja już w sercu mam wiosnę, ja już czuję wiosnę, ja już po prostu wszędzie widzę wiosnę, a to taki numer. A jeszcze rano się dzisiaj śmiałam, jak rozmawiałam w kinie, że słuchajcie, ładnie, słonecznie, troszeczkę zimno, ale słoneczko świeci, no to patrzcie, no zima, po prostu zima. No i słuchajcie, zjedliśmy późny pierwszy posiłek, tak naprawdę, tak jak Wam mówiłam, zjedliśmy śniadanko, także było bardzo, bardzo dobre. Zaraz pewnie zrobię sobie kolejną kawę i tą pinsę będziemy dzisiaj robić, pewnie na taką obiado kolację, także wszystkie składniki mam, będę robiła pierwszy raz, zobaczymy jak wyjdzie, ale jestem przekonana, że będzie bardzo, bardzo dobra. U mnie dzisiaj drugi dzień królewskiej uczty, nie wiem czy Wam wspominałam, to jest taki etap dwudniowy, także dzisiaj też mogę pozwolić sobie na coś, na co bym sobie nie pozwoliła z pewnością, ale jako że tak skubnęłam dzisiaj trochę tego tortu, słuchajcie, to ten czekoladowy deserek chyba po prostu oddam, żeby Krzysztof sobie zjadł, bo to już za dużo by było dla mnie. Także dzisiaj późno zaczęliśmy, tak jak mówię, późne, późne śniadanko, późny pierwszy posiłek. No a jutro już lecimy z tematem, lecimy z aktywacją. Powiem Wam, że trzeci raz już jestem bardzo podekscytowana, ale też trochę zestresowana, jak to będzie, jak to trzecie podejście mi tym razem pójdzie, ile kilogramów uda mi się zrzucić. Oczywiście wszystko będę Wam tu pokazywać, będę Was update'ować, co jem, jak jem, jak to wygląda, żeby Wam troszeczkę też przybliżyć, jeżeli oczywiście macie ochotę, wiecie. Nagrywam codzienne vlogi, więc tutaj raczej nic nie ukryję. Będziecie widzieć, co tam się u mnie dzieje, jak ja się czuję, czy chodzę głodna, czy chodzę niegłodna, także od jutra startujemy. W piątek myślę, może byśmy z mamą wyskoczyły na basen, na saunę, bo przy detoksie organizmu, szczególnie jak teraz będę na diecie, to sauna jest bardzo, bardzo wskazana, także to też zobaczymy. A jeżeli chodzi o hiacynty, to któraś z Was pytała, czy one, wiecie, nie mają takiego mocnego zapachu, czy nie uczulają, czy nie przeszkadzają. Absolutnie nie. Ten zapach tych hiacyntów jest bardzo, bardzo, bardzo delikatny, ale zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Są tak, jak to się mówi, porządne. No są po prostu porządne i ja się nimi zachwycam. I zobaczcie, już troszeczkę się tutaj otwierają, także no, hiacynty piękne, naprawdę piękne. Słuchajcie, ten arbuz, co wczoraj kupiliśmy, pokazywałam Wam w Lidlu, ten malutki jest tak pyszny, tak słodki, prawie w ogóle nie ma pestek, także Leo się zajada. Wczoraj dzieciakom ukroiłam takie kawałki, ale patrzę, że Leosiowi opryszczka wyskoczyła. Zajadł taki, wiecie, delikatna opryszczka, więc łatwiej mu po prostu jak pokroję w takie małe kawałeczki. Także bardzo, bardzo słodki arbuz, pyszny. Smacznego, kochanie.
Dziękuję.
A my, słuchajcie, z Nelcią chillujemy tutaj. Nel bawi się swoim kwiatuszkiem, a ja piję kawkę. Także tak sobie chillujemy i odpoczywamy.
Tak się
No dobrze, moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj bardzo, bardzo późna kolacja, w sumie obiado kolacja, bo widzicie, że u nas dzisiaj tak zakręcony ten dzień z jedzeniem był. Nelcia już śpi, słuchajcie, właśnie zasnęła przed chwilą. Mąż tutaj pije sobie herbatę z miodem i z cytryną, bo coś taki niewyraźny. Ale pinsę zjesz, prawda?
Tak.
Pinsę zje. Także to jest to, co będziemy za chwilkę robić. Zaraz Wam pokażę. Na pewno położymy sobie żółty ser, trochę truflowej oliwy, pomidorki koktajlowe i to wrzucimy sobie do piekarnika, a później na wierzch może rukola, tak myślałam, burrata i... Co tam jeszcze? Pancetta? Nie, prosciutto. Nie wiem, co ja tam mam. Matko, zapomniałam. Zaraz Wam pokażę zresztą. Dobra, także próbujemy. No i dobrze, kochani, tak to wygląda. Zobaczcie. Jest jeszcze burrata, rukola, pomidorki, oliwa truflowa, trochę sera. Także wygląda pięknie. Taki tutaj miałam pomysł i będziemy się za chwilę zajadać. Także żegnam się z Wami, kochani. Widzimy się jutro 7:30. Wszystkiego dobrego, buziaczki, hej. Pa!